Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji, która została zorganizowana przez nas w dwóch celach. Jeden to jest zapowiedzenie złożenia ustawy o przeciwdziałaniu bezdomności, ochronie praw lokatorów i praw osób zagrożonych bezdomnością. I jest to ustawa, która ma zastąpić tak zwaną ustawę o ochronie praw lokatorów, która najwyraźniej przyczyniła się do bardzo wielu ludzkich krzywd, z którymi mamy do czynienia niemal na co dzień, dlatego że w Polsce co najmniej kilka tysięcy osób eksmitowanych jest na bruk. Drugi powód to taki, że kiedyś zwróciliśmy się już tutaj z prośbą do rządu o moratorium na wyrzucanie na bruk, które do tej pory nie zadziałało. Nikt w tej sprawie nie podjął żadnej aktywności. Chcemy to moratorium przypomnieć. Osoby, które są tutaj ze mną na tej konferencji, przede wszystkim pani marszałkini Nowicka, Agata Nosal-Ikonowicz i Piotr Ikonowicz są osobami, które wraz ze mną od już długiego czasu działają na rzecz praw lokatorów. Zorganizowaliśmy w Krakowie dużą konferencję lokatorską, na której to konferencji konsultowaliśmy założenia do dzisiaj przedstawianej ustawy z ruchami lokatorskimi. I ta propozycja będzie skierowana do całego parlamentu. Ruch Palikota, który tutaj reprezentuje, jest inicjatorem wielu działań i posłowie ruchu Palikota, którzy współpracowali z Kancelarią Sprawiedliwości Społecznej od dawna w tej sprawie, jest też tym podmiotem, który zabiega o takie rozwiązanie. Pani Marszałkini, bardzo proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, wiosna wszystkim kojarzy się zwykle jak najlepiej. Czekamy na nią z utęsknieniem. Tymczasem dzisiejszy dzień, niewiosenny wprawdzie, ale przynajmniej kalendarzowo wiosenny, jest początkiem eksmisji na bruk. Od dzisiaj można ludzi bezkarnie eksmitować.
I to jest dzień, którego obawiają się właśnie osoby zagrożone eksmisjami, zagrożone bezdomnością. Wiosna nie jest dla nich tym okresem oczekiwanym, bo dla nich jest to okres niosący za sobą ogromne zagrożenie ich życia, ich egzystencji i ich praw i możliwości funkcjonowania w społeczeństwie. Dla mnie eksmisje nie są abstrakcją. Ja miałam okazję bywać na eksmisjach i mogę Państwa zapewnić, że osoby eksmitowane, wbrew temu, co się wciąż jeszcze sugeruje, to nie są osoby z marginesu społecznego, to nie są osoby, które same sobie zawiniły, to nie są osoby, które, jeśli w ogóle można mówić o zasługiwaniu na eksmisję, które zasługują na eksmisję. W tej chwili bardzo łatwo być eksmitowanym. W tym roku tysiące ludzi mogą być eksmitowane. Niewiele trzeba, żeby być eksmitowanym. Wystarczy parę razy nie zapłacić czynszu, bo na przykład nie ma się pracy. Wystarczy być, że tak powiem, przez jakąś osobę oskarżonym o coś, czego się nie popełniło i już się jest na czarnej liście. Można się spodziewać tego, że odbywają się procesy, w których osoby eksmitowane udziału nie biorą, bo często nawet o tym nie wiedzą. I potem nagle dostają kwit, że zostaną eksmitowane, komornik puka, puka do drzwi. No nie wiem, czy to jest dobre określenie, że puka do drzwi. Dlatego też już dłużej nie można czekać i udawać, że tego problemu nie ma. Ja rozumiem, właściciele mają swoje prawa, ale lokatorzy, lokatorki, którzy mieszkają w mieszkaniach w trudnych warunkach, również mają swoje prawa. I dlatego też zdecydowaliśmy się złożyć projekt tej ustawy, która rzeczywiście chroniłaby ludzi przed bezdomnością, przed wyrzucaniem ludzi na bruk, bo nie ma powodu, żeby w XXI wieku w Unii Europejskiej Polacy i Polki byli wyrzucani bez możliwości, realnych możliwości zachowania życia na określonym poziomie. Zaangażowałam się w ten projekt również dlatego, że uważam, że ustawa przeciwdziałająca bezdomności i o prawach lokatorów powinna być projektem ponadpartyjnym, projektem, który poprą różne partie. I dlatego też ten projekt, który złoży posłanka Anna Grodzka, nie będzie projektem tylko jednej partii. My będziemy zwracać się o poparcie i o podpisy do innych partii z nadzieją, że wszyscy posłowie i posłanki rozumieją, jak ważny jest to problem, jak ważny jest to problem, jak długo już dłużej nie możemy czekać na rozwiązanie tego problemu i czas najwyższy połączyć siły i wspólnie coś zrobić dla coraz większej grupy naszego społeczeństwa. Dziękuję.
Pani Agata Nosal-Ikonowicz napisała tą ustawę wspólnie z nami, ale ona jest twórczynią, niech opowie o tym.
Pisząc tę ustawę, myśleliśmy o tym, my jako środowisko lokatorskie, żeby ucywilizować wreszcie prawo w Polsce, żeby Polska rzeczywiście przestrzegała konstytucyjnych zasad i praw obywatela, przede wszystkim prawa do ochrony godności ludzkiej, a poza tym prawa do ochrony życia prywatnego i rodzinnego, które jest zagwarantowane Europejską Konwencją Praw Człowieka. W związku z tym uznaliśmy, że trzeba chronić przede wszystkim osoby zagrożone bezdomnością, bo to jest tak naprawdę cała ta kategoria, która potrzebuje wsparcia i pomocy państwa, a nie tylko lokatorzy i to w wybranych sytuacjach. W związku z tym wprowadziliśmy do ustawy kategorię osoby zagrożonej bezdomnością, którą określamy w ten sposób, że jest to taka osoba, która nie jest w stanie zaspokoić swoich potrzeb mieszkaniowych na wolnym rynku bez istotnego uszczerbku dla swojego utrzymania, dla reszty tych potrzeb. I taka osoba jest bardziej chroniona w sądzie i takiej osobie też gmina ma obowiązek ją wpisać do kolejki mieszkaniowej. Czyli nadal gminy mają prawo określać zasady wpisywania do tych kolejek. Poza tym jednym wypadkiem taka osoba zagrożona bezdomnością jednak do tej kolejki mieszkaniowej musi być wpisana. Poza tym zlikwidowaliśmy tam eksmisję na bruk, która ewidentnie godzi w prawa człowieka i dotychczasowa ustawa tak naprawdę proponowała obejście, prawda, tej potrzeby Ochrony ludzkiej godności i życia prywatnego i rodzinnego w ten sposób, że pozwala właściwie nawet nieomalże od razu wyrzucić do noclegowni, bo niby jest to pomieszczenie tymczasowe, ale ono tam w ogóle nie jest zagwarantowane. Komornik po prostu zwraca się do gminy z pytaniem, czy takie pomieszczenia tymczasowe są. Gmina odpowiada, że nie i wtedy natychmiast wyrzuca osoby starsze, dzieci do noclegowni. Przy czym dzieci właściwie są wyrzucane na bruk, ponieważ noclegownie ich nie przyjmują, bo mają takie regulaminy. To znaczy, no, doszliśmy do takiej skrajnej sytuacji, w której właściwie no, państwo śmieje się z konstytucji, jakby państwo no, ma w nosie konwencję praw człowieka i właściwie te prawa socjalne w Polsce w tej chwili są zagwarantowane jakby tylko na papierze w sposób taki, żeby w zasadzie nie trzeba było ich realizować. I z tym byśmy chcieli skończyć, no chcielibyśmy być takim krajem po prostu europejskim, który rzeczywiście przestrzega praw człowieka. W związku z tym, także jeśli chodzi o te pomieszczenia tymczasowe, okryte złą sławą, no pamiętam na przykład człowieka wyrzuconego do kotłowni, który tam no, popełnił samobójstwo, prawda, i różne takie historie. I to byśmy chcieli wreszcie zmienić. W związku z tym nie będzie już pomieszczeń tymczasowych, tylko pokoje hostelowe. Te pokoje hostelowe będą pełniły dwie funkcje. Jakby jedna z nich to będzie taka, że w przypadku eksmisji rzeczywiście będzie można trafić tylko do takiego pokoju hostelowego, a nie jakiegoś tam baraku, który uwłacza godności ludzkiej i po prostu powoduje, że osoba, która się tam znalazła, no załamuje się, nie jest w stanie wrócić już do normalnego życia w społeczeństwie, a jakby ochrona no, jest po to, żeby właśnie umożliwić ludziom jakby powrót do normalnego funkcjonowania w życiu. A drugą funkcją tych pokoi hostelowych i w ogóle zasobów hostelowych będzie to, że jak gmina nie ma mieszkań, to w momencie, w którym znajdują się na jej terenie osoby zagrożone bezdomnością, to jednak będzie im wynajmowała przynajmniej w tym okresie przejściowym te pokoje, po to, żeby oni nie lądowali gdzieś no, zupełnie na ulicy albo w jakichś takich no, noclegowniach uwłaczających też ludzkiej godności. I to jest ta zmiana. Ponadto no, było dużo takich sytuacji, że osoby, które nie są lokatorami, nie mogły dostać lokalu socjalnego. I tak na przykład w tej chwili nie może otrzymać lokalu socjalnego osoba po licytacji mieszkania. Ona po prostu jest wyrzucana na bruk, ponieważ nie jest lokatorem. I temu służy to rozszerzenie jakby podmiotowe w tej ustawie, żeby także i takie osoby miały prawo do lokalu socjalnego, żeby nie zostawały jeszcze nie dość, że po licytacji zostają z jakimś ogromnym długiem, prawda, no to są zupełnie na ulicy. Poza tym właściwie ich dzieci też są niby lokatorami, ale droga uzyskania prawa do lokalu socjalnego jest dla nich tak trudna, że one też właściwie lądują na ulicy w tym obecnym stanie prawnym. Poza tym zmieniliśmy też w ustawie o pomocy społecznej tą sytuację, która powodowała, że osoby no, bardzo niezamożne, pobierające zasiłek właściwie musiały wybierać pomiędzy dodatkiem mieszkaniowym a zasiłkiem z pomocy społecznej. Podczas gdy w zasiłku w pomocy społecznej właściwie nie są przewidziane środki na mieszkanie, potrzebne na opłacenie mieszkania, czynszu, prądu i tak dalej. I w związku z tym no, w tej chwili nie będzie wliczany do dochodu takiej osoby dodatek mieszkaniowy, więc ona będzie mogła skorzystać też z tego dodatku i jednocześnie pozyskać pieniądze na żywność z pomocy społecznej. Poza tym jeszcze w ustawie o dodatkach mieszkaniowych uznaliśmy, że w ogóle bardzo, pisząc tę ustawę, uznaliśmy, że bardzo ważne w takiej sytuacji, kiedy brakuje mieszkań, jest właśnie chronienie tego lokatora przed eksmisją, czyli że chodzi o stabilizację właśnie tego najmu, a nie jak chce rząd odwrotnie, bo rząd wymyślił, że skoro jest mało mieszkań, no to teraz zrobimy łańcuch przeprowadzek, czyli że po prostu będziemy szybko wyrzucać i przyznawać te mieszkania następnym i będzie taka, prawda, ci następni, ci wyrzuceni ustawią się w kolejce do tych mieszkań i tak będziemy wyrzucać. No a to są ludzie, żywi ludzie i wcale nie wiadomo, co się z nimi po drodze stanie i w ogóle nie można tak postąpić. W związku z tym my chcemy ten najem ustabilizować i w ustawie o dodatkach mieszkaniowych wprowadzamy taką zmianę, że jednak osoba, która dogada się z właścicielem, że będzie mu spłacała na raty swoje zadłużenie, też będzie mogła dostać wsparcie od państwa, ten dodatek mieszkaniowy, żeby no, była w stanie spłacić i jakoś tam wrócić do tego najmu. Poza tym, jeśli chodzi o mieszkania publiczne, to osoba, która spłaciła swoje zadłużenie, automatycznie z mocy prawa ma po prostu znowu stosunek najmu, tytuł prawny do lokalu. I to chyba już są takie najważniejsze. No jeszcze postaraliśmy się objąć już taką największą ochroną dzieci i osoby niepełnosprawne, ponieważ uważamy, że w ogóle nie może być takiej sytuacji, że takie osoby znajdą się bez pomocy państwa w sytuacji, w której grozi im utrata dachu nad głową.
To jeszcze pan Piotr Ikonowicz naświetli sytuację, w jakiej dzisiaj się wszyscy znajdujemy, a w szczególności lokatorzy wyrzucani ze swoich lokali.
Ja chcę powiedzieć, że Pani już właściwie wyczerpała temat. W związku z czym powiem tylko o takim aspekcie społeczno-ekonomicznym tych zmian. Zdajemy sobie bardzo dobrze sprawę, że każde zwiększenie ochrony ludzi przed bezdomnością oznacza zwiększone wydatki władzy publicznej na zaspokojenie potrzeb mieszkaniowych. I trzeba by sobie zadać pytanie, dlaczego ludzie nie mieliby ich zaspokajać na własną rękę. I to jest pierwszy argument tej opcji liberalnej, żeby czegoś takiego nie robić. Więc odpowiedź jest dość prosta. Otóż 2/3 polskiego społeczeństwa nie ma żadnych oszczędności.
W związku z czym utrata pracy, choroba w rodzinie, każde niespodziewane zdarzenie powoduje zadłużanie się i w efekcie bardzo duże prawdopodobieństwo utraty najmu czy utraty dachu nad głową, bądź w formie licytacji, bo jedynym majątkiem ludzi często jest ich mieszkanie, bądź w formie wypowiedzenia umowy czynszu, jeżeli ma jakiś najem czynszowy. Jednocześnie koszty utrzymania mieszkania, koszty wody, energii czynszowe rosną lawinowo dużo szybciej niż płace, bo płace nie nadążają nawet za tym no, takim dość abstrakcyjnym czynnikiem, jakim jest płaca średnia, której 65% nie osiąga. Tymczasem się te koszty utrzymania mieszkania i koszty żywności, czyli podstawowe koszty dla najuboższej 1/5 społeczeństwa, rosną o wiele szybciej niż ogólny wskaźnik inflacji, co powoduje, że ludzie mają coraz większe kłopoty w zaspokojeniu swoich potrzeb mieszkaniowych i co paradoksalne właśnie w zasobach komunalnych. Ja rozmawiałem niedawno z prezesem spółdzielni mieszkaniowej na Pradze, gdzie czynsz wynosi 3 zł z metra. Warszawa już żąda 7, a Gdańsk 11 zł z metra. Prawda? To jest bardzo dużo, zważywszy, że na przykład w Warszawie większość zasobów komunalnych jest ogrzewana na prąd. Czyli koszt utrzymania tego mieszkania jest kilkakrotnie większy niż w zasobach spółdzielczych. Na warszawskiej Woli rozmawiałem z naczelnikiem Wydziału Zasobów Lokalowych i on powiedział, że w ciągu roku odsetek osób zadłużonych czynszowo wzrósł z 40 do 70%. Słuchajcie, jak w Warszawie, która jest najbogatszym miastem w Polsce, 70% lokatorów komunalnych zalega z czynszem, to trzeba sobie zadać pytanie, czy to jest zjawisko subiektywne, czy obiektywne. My stawiamy tezę, że to zjawisko obiektywne, czyli my zwyczajnie zarabiamy za mało, żeby mieszkać. I bez interwencji władzy publicznej powstanie taka sytuacja, która nawet z punktu widzenia wierzycieli jest niekorzystna. Bo jeżeli ktoś jest zadłużony, a zwykle ludzie tracący mieszkanie są zadłużeni, bo najpierw przychodzi zadłużenie, bo u nas nie ma prawie zasiłków, u nas każdy, kto nie ma pieniędzy, idzie coś pożyczyć, <laughs> prawda? Czy w banku, czy potem u lichwiarzy w tych parabankowych instytucjach. No to siłą rzeczy, jeżeli on będzie bezdomny, to on przestanie pracować. Jak przestanie pracować, to przestanie płacić długi. Więc cała ta moralność, że trzeba człowieka ukarać, bo nie płaci i wtedy będzie płacił, jest fałszywa, bo z punktu widzenia ekonomicznego człowiek, który się znajduje na ulicy, nie płaci swoich zobowiązań, bo przestaje funkcjonować w społeczeństwie, przestaje brać udział w tworzeniu produktu narodowego. Więc to jest też nieracjonalne. I wydaje się, że w sytuacji, w której mamy kryzys, a kryzys społeczny mamy już od lat, <clears throat> to jest sytuacja, w której władza publiczna musi się zdecydować na ten ruch, czyli na budownictwo czynszowe, bo ta ustawa, z tej ustawy wynika jakby obowiązek rządu, państwa do wyeliminowania wydatków na budownictwo czynszowe. Przy czym to budownictwo czynszowe jest dużo tańsze niż budownictwo deweloperskie. Deweloper w Polsce nie wbija łopaty bez 50% zysku.
Dlatego trzymają puste mieszkania, prawda? Jak JW Construction. Tysiące pustych mieszkań, to jest tak, jak gdyby piekarz w czasie głodu przechowywał mąkę, prawda, czy ziarno, grając na zwyżkę cen. Oni trzymają sztywno spekulacyjnie zawyżone ceny mieszkań, podczas gdy duża podaż mieszkań pod wynajem na gruntach komunalnych, czy to w partnerstwie publiczno-prywatnym, czy komunalnym, tak jak w wielu dzielnicach, czy w wielu miejscowościach, buduje się mieszkania komunalne, których koszt nie przekracza 2000 z metra kwadratowego, prawda? Więc jest jakby dostępny. Więc to jest wymóg ekonomiczny. Jednocześnie z punktu widzenia społecznego no wiemy, że bardzo często się zdarza, że ludzie, którym grozi eksmisja, po prostu popełniają samobójstwo. I takie dramatyczne historie miały miejsce w Hiszpanii i to doprowadziło do tego moratorium hiszpańskiego. Czyli jakby no jest pewna droga przetarta. No my apelujemy do polskich władz, żeby podjęły taką decyzję polityczną o tym, że zanim ta ustawa nie zostanie przedyskutowana, wprowadzona w życie, ta czy podobna, bo otwieramy dyskusję publiczną na temat tego, czy stać nas na to, żeby mieszkać i czy chcemy masowego wzrostu bezdomności w Polsce. Bo to jest to pytanie, które przed nami stoi. Do tego czasu uważamy, że powinno obowiązywać moratorium na wykonywanie eksmisji na bruk, właśnie wzorem hiszpańskim co najmniej dwuletnie, właśnie w związku z kryzysem, z masowym bezrobociem, które dodatkowo zaostrza problem, bo u nas bezrobotny ma 700 zł zasiłku i tak naprawdę nawet za to nie utrzyma mieszkania, nie mówiąc o utrzymaniu rodziny, a większość bezrobotnych nie ma żadnego zasiłku, prawda? Czyli pracuje na czarno, a z pracy na czarno się mieszkania też za bardzo nie utrzyma. Więc to jest apel do władz, to jest apel o taką dyskusję na temat tego, jak rozwiązać problem, który jest problemem nie tylko moralnym, nie tylko subiektywnym, ale problemem obiektywnym i ekonomicznym.
Tak, dziękuję Wam bardzo. Chciałbym powiedzieć, że tutaj jest materiał, który dla Państwa jest przygotowany, opisuje on założenia ustawy. I jeszcze raz chcę podkreślić, że prosimy bardzo o przekazanie naszego moratorium społeczeństwu, które powinno poprzeć to, dlatego że państwo, w którym ludzie są wrzucani na bruk, nie jest godne nazwania państwem demokratycznym, a prawo do mieszkania jest prawem człowieka. Bardzo proszę, czy są jakieś pytania?
Ja tylko jedno krótkie pytanie. Łukasz Konarski, Radio Z. Ile to będzie kosztowało? Państwo policzyli jakieś koszty tej ustawy?
Koszty tej ustawy nie są policzone, to jest dopiero do zrobienia. My nie jesteśmy w posiadaniu danych, które umożliwiałyby policzenie tych kosztów. Te dane, które mogliśmy pozyskać, nie wystarczają na cały ten proces. Liczymy na pomoc rządu w tej sprawie i na podjęcie rozmów, które całą tą sprawę pozwolą wyjaśnić do końca.
Jeśli można, ja jeszcze bym dodała, że trudno jest po prostu oszacować, ile jest potrzeba tych mieszkań komunalnych, ponieważ niestety gminy dowolnie wpisują bądź nie wpisują do kolejki mieszkaniowej osoby. Ludzie nie potrafią skarżyć do sądów administracyjnych tych decyzji i w związku z tym myśmy w tej ustawie też zawarli Taki obowiązek gminy, żeby jednak ona po prostu w sposób obiektywny liczyła, jakie są potrzeby w tym zakresie i wtedy będzie wiadomo, jakie to są koszty. Ustawa też nie zakłada jakichś sztywnych wydatków budżetu państwa na ten cel. Chodzi o to, że w ogóle jest obowiązek no, obliczania, prawda, jaka jest skala tego zjawiska i po prostu działania, żeby jemu zaradzić.
Znaczy, jeżeli można, to co się dzieje dzisiaj, to temu, jakby to, co jest tym wierzchołkiem góry lodowej, czyli te przypadki, gdzie są orzeczone eksmisje na bruk, to jakby załatanie tej dziury nie kosztowałoby wcale bardzo dużo budżetu. Natomiast my sobie zdajemy sprawę, że po pierwsze problem narasta i się rozkręca, a po drugie, że to, o czym wiemy, czyli te wyroki, to jest wierzchołek góry lodowej, tak dużo ludzi już w tej chwili zalega z czynszu.